Witam w dzisiejszym odcinku. Dość długo nic nie wrzucałem na kanał. Jak nie żniwa, to teraz uprawy. Właśnie teraz ostatnie pole jadę uprawiać. Tylko się dotankujemy. Adrian zjechał z nocki. A mi zostały tylko tam kawałeczek paska i poprzeczniaki. Musimy zatankować i już zmiana oleju jest w ciągniku. Przesmarujemy, bo <clears throat> no już 3 godziny za dużo jest. No, dzisiaj się jeszcze porobi <clears throat> godzinę. Znaczy no 2 godzinki się porobi, rozgrzeje się olej i się fajnie będzie wymieniać. Jeszcze chyba ma serwis dzisiaj przyjechać do John Deere'a. Tego właśnie. Coś tam z biegiem, z dwójką, ćwiartką jest problem. Przeciąga ją. Jak się zmienia z jedynki na dwójkę na wysokich obrotach, jak na niskich się zmienia, to nie ma problemu. To wtedy załącza, a na wyższych obrotach nie załącza w ogóle dwójki, tylko przeciąga tą dwójkę. Może przez to, że rozblokowana skrzynia? Nie wiem, ma przyjechać serwis, zobaczyć. Nie, dmuchać nie dmucha i nie zgubił biegu, bo dwójka nie jest pusta, bo jeździ na dwójce cały czas. Adrianowi przedmucham ciągnik od razu. To jest prawie rezerwa, to z 2 minuty się będzie tankować. Siejemy Derricka teraz. Coś tam nowa odmiana była. Siana na Tychowie. To już pewnie widzieliście u Adriana na kanale. Albo jeszcze nic nie wrzucił. Bo też u niego są opóźnienia z filmami. Nie ma czasu człowiek na nic. Sprężareczkę zaraz załączymy. No jak mówię, długo odcinków nie było, nie miałem czasu, nie chciało mi się nawet. Po 15-16 godzin dziennie się robiło. To jeszcze montować filmy, co montowanie takie 3 godzinki zajmuje. To się już zasypia. Tam Adrian się dzielił z Przemkiem pewnie materiałami, to jakoś odpoczywali. Nie popadało trochę, powiem wam. Ja będę musiał w gruberze chyba 3 noże cofnąć, z tego co wiem. Bo są już, jak to powiedzieć, a to z której się wyciąga? Z tamtej?
Bo już się zużyły. Widzę, że nie skrobię. O, aha. O, z tej się otwiera. Popadało, ale i tak gdzieniegdzie widać, że ciągnik łapie kurz, ziemia jeszcze jest sucha. Co to popląta? Tankuję? Tankuję jeszcze. Cały dzień robił. No, po tych uprawach już z 1500 litrów pójdzie paliwa. Z tamtego jeszcze było brane. To jeszcze trzeba otworzyć. O. Zamkniemy, bo już kratkę dmuchałem i zostawiłem i pojechałem w pole. <laughs> Ale to w tym małym ciągniku. Albo średnim. Gdzieś tu się odbezpiecza. A, tu się wysuwa tylko, no. Zaraz ten będzie pewnie pełny, zobaczę. No, o, akurat. Godzina 8. No to już nie ma co się śpieszyć. Ja tam pojadę. Potem Adrian dosieje i jedzie od razu opryskać rzepak na chwasty.
Pewnie będzie się tankował. Tutaj tylko tył przesmarujemy ramiona. Czy trzeba cofać te skrobaki, czy jeszcze pojeżdżą? No to już się zapycha jeden, dwa. Już trzeci się zaczyna. Już nie skrobie. No i czwarty. Ale to chyba ogarniem. <laughs> Oho. Niby padało. Przedmucham jeszcze to wszystko. Bo później potem wszystko jeszcze zaciągnie. Widzę. Ja swojego już przedmuchałem wczoraj wieczorem, aby tylko zatankować i jechać. A zapomniałem, że jeszcze skrobaki mam do cofnięcia. Znaczy, to jeszcze nie przeszkadza, bo to teraz mokra ziemia, to one się bardziej zużywają. Bo jak było sucho, to aż tak nie były wykorzystywane te skrobaki. Teraz się oblepia wał, to skrobie. Chyba już wszystko. Kabinowe to se przedmucha. Jeszcze tu. Dobra.
To zamykanie. Zamykanie jak w lodówce. O. I co? No i zamknęło się. A w tym to trzeba jebnąć. I się zamknie dopiero. No i ruszamy. W dal. Jeszcze taki niewyspany człowiek, bo o 22 dopiero wrócił. A wczoraj chyba działaliśmy od 8, no. Już jest... A, równo 8 jest. Znaczy 8:15. Nie przestawiam ciągnika, jadę od razu. Nie wiem, czy Adrian próbę chciał robić. No a to te same nasiona będzie siał. Niby 2 kilo na hektar sieje Derika. Tam było później jakieś inna odmiana. Zobaczymy, jak to będzie planować. Jak nam zawsze Derek dobrze planuje, w tym roku niby 4,8, 5 miejscami. To chyba Adrian mówił, ja tylko słyszałem. No ale dość dobrze sypał, chociaż nawet i przymrozki były, co nie? I to jest populacja, szybko się osypuje, trzeba go szybko kosić, jak już jest gotowy do zbioru, bo z dnia na dzień będą otwierać się łuszczyny i nasiona uciekają. Lecą na pole. No w tym roku nie wiem, czy tam był taki przypadek, że się pootwierały, mi się zdaje, że chyba nie. Chociaż deszcze były i... Ale może i niemocne deszcze. O, włączymy nawigację. Ile hektarów zrobione już jest? 53 hektary. No zapomniałem wyłączyć ten szlaczek rysowany, ale on chyba nie nalicza hektarów, tak mi się wydaje. No wiem, że jakaś aktualizacja tutaj była dana. A się jest nowa aktualizacja w tym ciągniku, w tej nawigacji. Może ona też nalicza, ale wiem, że mamy do zasiania 55 hektarów, no to mamy jeszcze półtora do zrobienia. Czy na półtora? Nie wiem, może 55 równe. Zawsze tak się mówi na równo, a pewnie będzie więcej albo mniej. Ale na pewno tam hektar mi został. Hektar z haczykiem. No i stoimy na światłach, jak to mówi się, 15 minut odpoczynku, bo tak przeważnie te światła tak działają. Cały czas robią tą drogę. Teraz znowu gdzie indziej się jedzie. Dobrze, że to teraz zrobili po żniwach, bo tak przyczepami byłoby ciulowo skręcać.
Tak, żeby mnie ktoś nie wyprzedzał, już załączę kierunkowskaz. O, tutaj zjeżdżamy. I tu wjeżdżamy na ostatnie pole. 5 hektarów. O, wał podniosę, bo przyhaczymy. Tu pozaznaczone jest. To już pierwsze poprzeczniaki zrobione są, żeby tylko nawigację ustawić i szósty przejazd jest zrobiony tam, gdzie żebym podnosił sobie, a potem obrobił. Tato jeszcze raz to przetalerzował. O, tutaj straszny pesz wyszedł. Znaczy pesz. Odbiło z powrotem i po gruberze to on tylko miesza. Znaczy nie miesza, on dogłębnie idzie i to co nawet zostanie, to i tak resztek nie schowa pod ziemią. I by ten rzepak miał ciężki start, bo go by to zaczęło dusić. Najdłuższy kawałek już jest praktycznie zrobiony. Jadę właśnie na ten ostatni przejazd. Ile mam obrotów ustawione? Nic się nie zmieniło. 1850 robimy na C2. Teraz tego muszę iść rozłożyć. I akurat pasuje, bo mam ile tam chyba 6 razy zapomniałem włączyć rekord na ten nawigację. Hektarów nie robił, teraz robi. Nie liczył. 8,2 to chyba najwięcej jest na nawigacji, pokazuje. Na komputerze pokładowym w ciągniku jest 9,1. Czyli to jest kilometr mniej. Czyli poślizg jest. Klimatera działa, pod nagrywki działa, żebym nie narzekał. Ale jeszcze jest zimno na dworze, dlatego. Ja już tutaj otwierałem, grzebałem w tym czujniku. Nie wiem, co to jest w ogóle, ale to jest to. To jest chyba klimatronik. Są 3 kabelki i chyba to już się zepsuło. A jak zacząłem to tam grzebać, to klimatyzacja raptem działa. Znowu tutaj nie działa, że przez górę nie leci. Tylko dołem ciągnie, znaczy pcha, a górą w ogóle nic nie działa. Może klimatronik nie działa, tylko działa, wiecie co? Ciepło, zimno.
I mam ustawione 14 stopni i więcej nie ruszam, bo później nie będzie działać znowu i muszę otwierać drzwi. A jak otworzę drzwi w ciągniku, to o, jakoś się robi zaraz zimniej, a jak zamknie drzwi, trochę pochodzi na zimnym i już nie chodzi. Czemu tak? Nie wiem. Dobra, teraz ten poprzeczniak, poprzeczniak K, już sobie ponazywałem, bo mówię, tyle poprzeczniaków będzie. Też sobie opuszczanie zmniejszyłem, <laughs> bo jak pierwszy raz opuściłem, to chyba było na maksa, jak to tam jest pokazane? Na piątce było ustawione opuszczanie, ja pierdzielę, jak poszedł. A teraz jest na 2 ustawione, bo na 1,5 było za wolno opuszczanie. Bo on też jak się opuści i zacznie robić, to jeszcze tych centymetrów nie ma ustawionych głęboko. Zaraz tu gdzieś muszę. Tutaj chyba. Oj, pasek piszczy. Coś tam w pasku musi być. Jak się dodaje gazu. No, ciężko ma. 1760. Wyjeżdżone tu jest. No i 32 litry i no 32,5 będzie palił. Spalał na drugiej ćwiartce. No hektarów tutaj nie ustawiałem. Żeby liczył hektary, jak ja mam tutaj licznik. Chociaż wiecie, tam liczy opuszczenie, ale no to w sumie też. Kilka razy zawsze tam więcej arów się zrobi, jak jest rzeczywiście. Bo już na przykład tam, gdzie dokończyłem ten siódmy przejazd, to zrobiłem jakby powtórkę jego, żeby tylko zaznaczyć. Ale wolałem na głęboko, mogłem na płytko zrobić. I takie lekkie zakręty runerem się robi, żeby nie za mocne zakręty, żeby łap nie pourywać, tylko delikatne. Dobra, dam na jedynkę, bo prędkość prawie będzie ta sama, a mniej się męczy. No co tam wam jeszcze powiem? No widzimy się trochę później, co nie? Fajnie to wygląda. Może jeszcze zaraz wyjdę i zobaczymy, jak głęboko się robi. Bo wczoraj wiem, że klipsa odjąłem.
Żeby głębiej trochę szedł. Bo już powiem wam, że te dłuta to są chyba Waryńskiego. Z Hardoxu, tak? Dobrze mówię? Bardzo wolno się zużywają niż te oryginalne. To chyba Kvernerlanda mieliśmy. Albo Agromasza. Się szybciej w sezon zużywało. Co ileś hektarów trzeba było już zgłębiać na klipsie. Dojedziemy, zaraz zobaczymy. Stanę w miejscu, żebym wiedział, która łapa się kończy. Ale te dłuta są ostre. I toporne, bo się nie chcą zużywać tak szybko i bardzo dobrze. Dwa sezony. W tamtym roku już wymieniali, ale już pod koniec sezonu, bo tamte już się zużyły. Czy one jeszcze dotrwają do drugiego sezonu? Chociaż jeszcze 50 hektarów dopiero jest zrobione. No to jeszcze trochę hektarów musi przerobić ten runner. No ale i tak już robotę swoją zrobił. Kto to mi machał? Dobra. A, sąsiad machał. Pozdrawiam, jak oglądasz. I tu jest boczna. O, tak jest. 29. Te chyba pierwsze idą głębiej, tak mi się wydaje. Czy nie? 28. Płycej. Ale nie ma poniżej 25. 25? To ta dobra łapa? O, tu. 28, 27,5. 27. Coś tutaj nie gra. Albo 27. Dobrze jest. Mamo, zostawię. Przecież jest ogólnie dobrze. A ja na tych kogutach cały czas robię, widzę. <laughs> Zapomniałem wyłączyć. Bo ogólnie wczoraj byłem, sprawdzałem u Adriana na polach. Po 28 cm do 30 piło. Dobra, opuszczę jeszcze jedno. Też lepiej jak będzie głębiej.
Zostają 3 klipsy. Przejedziemy jeszcze raz, zobaczymy, jak teraz się zgłębiło. Ale ważne, że nie spadło poniżej 25, tam 6, było 27, 28. O! Teraz sprawdzimy. Gdzie jest... Gdzie on jedzie? Stój. Nie wiem, zobaczysz. Później ty mi pajęczynę kurwa tu robisz. A ja muszę sprzątać. 29. 27, ale jakbym z górką liczył 28. Dobra, o kurwa, ten to ja <laughs> schował się. Nie no, 34? <laughs> Czemu tak? O co tu chodzi? Ja chyba wiem, co to może być za problem. Znaczy problem. Łącznik by musiał jeszcze skręcić. Czemu ta łapa jedna poszła głębiej? No kurde, wyglądają, jakby miała zaraz pęknąć te dłuta. Nie no, jest w porządku, nie? No powiem wam, że musi być miękko, bo głębokie ślady są. Czyli wilgoć musi być. No. No i co? No i zrobiliśmy całe pole, po 6 razy przejechane, w jednym miejscu 7 razy. Składamy grubera, zwijamy do domu, maniatki. Jest 54 i 94 ary zrobione na nawigacji. To prawie, no 55 hektarów prawie jest zrobione. No już mogę powyłączać wszystko. Bo już niepotrzebna nawigacja. Idziemy złożyć gruber. Mr.
Tylko muszę pociągnąć. Tutaj na samym dole to sama glinka, taka bardziej glinka jest. Na jedynce musiałem jechać 7 na godzinę. Więcej nie ujechałby na jedynce. Składamy, bo tam to jest jedno zepsute. I zaraz zobaczymy, czy coś się nie pourywało, ale chyba nie. I odczepiamy maszynę. Wszystko jest. Ostatnio bolec zgubiłem na Tychowie, jak uprawiałem. Odczepił się. Tak to wszystko tutaj gra. Światła sprawdzę, bo one lubią się wypinać. O. Wszystko jest w porządku. No i co? I będziemy kończyć odcinek. Nie wiem, czy to długi wyjdzie z tego, czy krótki. Dawno odcinków nie było. Jak chcecie więcej odcinków, to napiszcie. Coś będę nagrywał. Jak na razie to po rzepakach chyba już nic nie będziemy uprawiać. Przestój. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie do miniaturki. O, powiem, mam 4 dni walki było z tym wszystkim gruberowaniem. No jest zrobione. Znaczy, no te 2 dni to były takie krótkie dni, bo zjeżdżałem z Adrianem robić próbę w rzepaku. Gdzieniegdzie było 2,5 kilo na hektar, 2,2 chyba i teraz 2 kilo na hektar siane jest. Żeby was nie skłamać. Wiem, że teraz jest 2 kilo na hektar siane Derrick. Moim zdaniem bardzo mało się sieje. Chyba w tamtym roku było 4 kilo. Derrick też nie lubi takiej rozsady, jak czytałem na tym, we worku. No. Ale Derrick nam planuje i nową odmianę mamy i zobaczymy, czy ona będzie dobra, czy będziemy w nią inwestować, czy dalej zostaniemy przy Derricku, tak jak pszenżyto Tadeus i jęczmień Casting. To mamy sprawdzone, to na naszych ziemiach się najbardziej sprawuje i najlepiej plonuje.